Zobaczyliście, jak wygląda Metallum. Pozwolicie, że tradycyjnie oczywiście tę grę ocenię według moich 9 walorów rozgrywki. Przede wszystkim walor estetyczny. No cóż, muszę powiedzieć, że gra mnie pozytywnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się, że za 60 kilka złotych, bo tyle kosztuje ta gra, można uzyskać taki produkt. Przede wszystkim wykonany bardzo fajnie, jeżeli chodzi o pod względem jakościowym. Grube karty, kafle dosyć grube, no tych elementów mimo wszystko trochę jest. Mamy tu elementy drewniane, więc naprawdę no, Galakta przyzwyczaiła nas do takiej dobrej jakości, ale chyba zawsze to były te produkty takie koprodukcyjne przez Fantasy Flight Games, a tutaj tak naprawdę mamy rodzimą produkcję, więc gra naprawdę jest wykonana bardzo dobrze, materiałowo i myślę, że na uwagę trzeba podkreślić pracę grafika. To jest pan Tomasz Maroński. No, myślę, że nadał tej grze taką bardzo fajną oprawę, ten wymiar, już sama okładka zachęca, a dodatkowo ten układ planetarny, każda planeta, no, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. To, co mi brakuje, tak na dobrą sprawę, żeby dopełnić tej całości, to jest przede wszystkim taki pomoc, czyli dla każdego gracza powinna być mała kartka pomocy z opisem tym planet, z opisem tych ikon. Może na początku potrzebne jest, bo tam gracze muszą wydzierać sobie tę instrukcję, spoglądać. Później to już tak naprawdę każdy wie, o co chodzi, ale myślę, że można było to przygotować. No, mamy tą zasłonkę. Można było umieścić to na tej zasłonce chociażby po jednej stronie, więc to też te koszty byłyby w zasadzie niewielkie. No i pewnie tutaj, żeby jakby podkreślić i zwiększyć jakby tam ten klimat tej gry, to taki malutki, może nie za duży, taki statek fabryka. No, mamy tutaj podstawkę, no, która może no, delikatnie psuje ten wygląd, aczkolwiek no, nie wpływa na rozgrywkę. Jakbyśmy mieli taki jakiś plastikowy, fajny gadżecik, to też by to, myślę, no, zwiększyło cenę pewnie tam 5 zł, to nie byłoby duże koszty. No, to tak, żeby wyglądało to na 10, to tych dwóch elementów mi dosyć mocno brakuje, aczkolwiek można powiedzieć, że pozytywnie jestem zaskoczony, bo naprawdę gra wygląda rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o Tematykę i klimat. No może powiedzieć tak, ja tą grę kupuję, tak? No, zdania są podzielone, jeżeli chodzi o Metallum. Mamy tu fajne wprowadzenie do gry, mamy no, surowiec, który będziemy eksplorowali, statek fabryka, który sobie tam lata po układzie planetarnym, rozsiewa te roboty, które tam eksplorują. Można powiedzieć tak, jedni mówią, że tak naprawdę tu nie ma klimatu w ogóle, jednak mimo wszystko oprawa, wprowadzenie powoduje, że no, nazwijmy to, ta oprawa fabularna no, trochę pomaga bezpośrednio w rozgrywce. Jeżeli szukacie takiego prawdziwego klimatu, no to myślę, że to no, chyba nie do końca jest klimat, aczkolwiek no, mówię, ja to kupuję, uważam, że została fajna zrobiona robota, że mimo wszystko jednak ta warstwa fabularna w tej grze istnieje i ona pomaga, no trochę pomaga w tej rozgrywce, bo no, latamy sobie tak na dobrą sprawę. Ona nie ma wpływu na rozgrywkę, aczkolwiek pomaga w odbiorze rozgrywki. No, gra jest, myślę, że dosyć prosta, bo no, mamy tutaj proste, instrukcja jest dosyć fajnie napisana, mamy proste działania, aczkolwiek jakby programowanie i mamy tylko 9 rund, programowanie i wykonywanie tych akcji, no to już jest bardziej skomplikowany temat, żeby uzyskiwać coraz lepsze wyniki, no to tak naprawdę ta gra wymaga ogrania, wymaga tutaj do pewnego poziomu takiego planowania. Te podprogramy no, stanowią, myślę, że fenomenalne rozwiązanie w tej grze. Dodatkowo ta mechanika area control, gdzie musimy uzyskać przewagi, no tutaj już musimy sporo kombinować i to jest taka gra, która pomimo prostych zasad, no to jest cios za cios. Gracz coś wykonał, my mu zaraz się odpłacamy i tak naprawdę musimy punktować co rundę. Musimy no, albo odbierać komuś przewagi, albo prowadzić do tego, żeby ten gracz nie punktował, żeby był remis, albo no, wręcz uzyskiwać. No tutaj fajne zastosowanie tego znacznika bogatych, ubogich zbóż no, powoduje, że w tym momencie jest to bardzo fajne, więc zasady z jednej strony są proste, ale zastosowanie tych zasad to już jest inna para kaloszy, więc w tym momencie no, gra jest taka, że można jej się uczyć z rozgrywki na rozgrywkę. Gra dwuosobowa, więc o skalowaniu nie będę wspominał. Jeżeli chodzi o zmienność rozgrywki, no zmienność polega na tym, że te kafle za każdym razem mogą być zupełnie inne, losujemy, ten układ planet może być też inny. Ja jakoś tak nie dostrzegam, żeby, jeżeli mamy planetę po planecie, żeby to wpływało, aczkolwiek wpływa to dosyć mocno na zmienność rozgrywki, tak? Żeby jakieś były takie, jeżeli planeta koło planety może tam spowodować, że ta rozgrywka będzie w jakiś tam sposób przebiegało, że będą jakieś tam strategie. Nie, nie, nie. Tu takich rzeczy generalnie nie ma. Losowość jest ograniczona do minimum w zasadzie, bo po trzeciej rundzie, już do trzeciej rundy w zasadzie odkrywamy wszystkie te planety, już tylko zależy tylko i wyłącznie od nas. No, pojawienie się kart w zależności, tu może mieć jakiś tam wpływ, bo te karty mają różne ceny, jeżeli się pojawią najdroższe na początku w tych sektorach, gdzie będą tańsze, mogą generalnie wpływać trochę na rozgrywkę, ale nie aż tyle, żeby aż tak przechylały wagę na korzyść jednego z graczy. Sercem tej rozgrywki no przede wszystkim jest interakcja, negatywna interakcja. Tak jak mówiłem, to jest cios za cios. Zastosowanie tej opcji, że możemy oddać ruch graczowi, czy tak naprawdę, żeby on zaczynał mimo naszej mniejszej inicjatywy, fenomenalne rozwiązanie, bo no, to ma wpływ kolosalny na rozgrywkę. Widzimy, co gracz wykonał, możemy w tym momencie reagować, możemy w zależności od tego w różnej kolejności to zastosować, więc tak naprawdę mi ta gra przypomina El Grande. Tam też jest area control, tam też jest reagowanie, zdejmowanie kostek kosztem swoich, dokładanie, przekładanie, rozkładanie w różnych dzielnicach. Tu jest tak samo. Tutaj tak naprawdę ta interakcja negatywna naprawdę jest sercem tej rozgrywki. No i to jest gra ekonomiczna. Przypominam, dla mnie dosyć nietypowa. Zastosowanie podprogramów, czyli te planowanie w trzech rundach, później uzyskiwanie przewag, no, zastosowanie tych znaczników zórz naprawdę stanowi to bardzo fajną całość i naprawdę pozytywnie zaskakuje. No i grywalność tej gry. No przede wszystkim no tutaj ta grywalność jest dosyć duża, bo to jest gra, której można się uczyć, która z rundy na rundę, z partii na partię uzyskujemy coraz lepsze wyniki. Tak planujemy sobie, co możemy zrobić, jak planetę wykorzystywać, w jaki sposób. No oczywiście tam jest mnóstwo ograniczników, bo mogą nas gracze za pomocą modułów mogą się podpinać do nas, mogą nas blokować. No, jest kilka mechanizmów, które no, pewnie nam będzie życie utrudniało, ale wydaje mi się, że no, naprawdę grywalność jest dosyć spora. Ja przyznam szczerze, że pierwsze partie grałem źle. Znaczy to jest, bierze się z tego, że nie doczytałem instrukcji, chociaż instrukcja jest bardzo prosta. No później jak to się wyprostowało, to tak naprawdę ta gra jeszcze była lepsza, jeszcze nabrała miodności. Tutaj nie ma przestojów. No, gracz może się chwilę zastanowić, ale już myśli w momencie programowania, więc nie ma tutaj w momencie wykonywania akcji, już nie ma jakichś takich większych przestojów. Jest to płynne przejście. Gra jest dosyć szybka, bo 40 parę minut, pełna rozgrywka, więc myślę, że na gra dwuosobową no to naprawdę fajna sprawa. Mówiłem Cena tej gry jest w okolicy 60 paru złotych, więc w tym momencie za 65 zł mamy fajną dwuosobową rozgrywkę o dobrej jakości, o fajnych komponentach, które będą służyły na długie lata, więc myślę, że gra jest warta, zdecydowanie warta swojej ceny. I to tak w takim, można powiedzieć, dosyć dużym skrócie tyle, jeżeli chodzi o 9 aspektów. Gra jest niezależna językowo oczywiście, bo mamy po polsku, więc tak naprawdę tutaj się nie będę rozwodził. No i muszę powiedzieć, że gra mi się bardzo podoba. Gra, jak można powiedzieć, jeżeli chodzi w segmencie gier dwuosobowych, no to no moja czołówka, tak? Moja czołówka, jestem w trakcie przygotowywania tego rankingu top 7, od razu Wam powiem, że ta gra oczywiście wchodzi do mojej siódemki ze względu na mechanikę, no właśnie ze względu na ten mariaż przede wszystkim tego tych podprogramów, programowania, czyli tej mechaniki programowania, gdzie programujemy sobie to, co będzie wykonywał nasz statek, fabryka, później wykonywanie tego w zależności od tego, jak sobie chcemy, korzystanie z kart, z modułów, z tych układów planetarnych. No, to powoduje, że w tym momencie no, jest to wszystko takie miodne i tak na dobrą sprawę takie, jak to mówię, same miąsko, tak? Gra jest no, naprawdę rewelacyjna, bo jest dużo decyzji do podjęcia, dużo główkowania, a przypominam, że to jest gra ekonomiczna. Zbieramy kredyty w zasadzie, uzyskujemy przewagi i no, tutaj można walczyć co rundę. Ta sytuacja się zmienia, no, aczkolwiek muszę powiedzieć, że gra niestety nie wybacza błędów. Jeżeli usiądziemy z graczem, który już ma ograne kilka partii, no to może już wiedzieć gdzie, może wiedzieć jak, może wiedzieć co zablokować. No tak naprawdę jest gra, która wymaga nauki. Dla mnie to jest mocna dziewiątka, jeżeli chodzi o gry ekonomiczne, gry dwuosobowe, naprawdę mocna, mocna dziewiątka, 9 bym powiedział nawet i pół, jeżeli chodzi o rozgrywkę, także serdecznie Wam ją polecam, jeżeli nie mieliście okazji jeszcze, spróbujcie, zagrajcie i myślę, że podzielicie moje zdanie. Dynamiczna, interakcyjna, z dużą interakcją negatywną, zastosowane fajne mechaniki, area control, mechanika programowania, która wpływa bezpośrednio na rozgrywkę, więc tyle o Metallum. Zapraszam na kolejne recenzje. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i tyle. Do usłyszenia, do widzenia. Wpadnijcie na Planszolandię, bo warto.